Cecylia Malik, jestem malarką, ekolożką i miejską aktywistką. Urodziłam się w Krakowie, skończyłam tu studia, znalazłam męża, rozmnożyłam się i najprawdopodobniej tu umrę. Mój pradziadek był jednym z pierwszych krakowskich szopkarzy. Moi rodzice, Anna i Jan Malikowie, są artystami, podobnie jak moje wszystkie siostry. Mam 5 sióstr. Poznałam Kraków z wielu perspektyw. Jednego roku weszłam na kilkaset drzew, w innym spłynęłam ręcznie robioną łódeczką wszystkimi krakowskimi rzekami. Kiedyś malowałam obrazy na krakowskim Kazimierzu, ale realizując film Raj na ziemi, poznałam też Kraków bezdomnych. Ostatnio częściej niż obrazy maluję transparenty, bo niestety w Krakowie najcenniejsze piękne miejsca, które powinny być dobrem wspólnym, mogą kupić deweloperzy. Wycina się tu czyste letniego dęba, a przez środek Bielańsko-Tynieckiego Parku Krajobrazowego ma być zbudowana autostrada. Ale dzieje się tu też dużo cudów. Kilkaset krakowian i krakowianek przybranych za motyle modraszki broniło krakowskiego Zakrzówka. Wybroniliśmy też hotel Cracovia przed wyburzeniem, robiąc złotą paradę ze złotym cielcem. W Krakowie powstał polski alarm smogowy. A niedawno 300 kobiet ubranych w stroje kąpielowe upomniało się o miejską, naturalną plażę, którą mieliśmy tutaj do 1967 roku. A następnie barwnym korowodem, ósmą wodną masą krytyczną spłynęliśmy Wisłą na tratwach, na rzeźbach pływających, kajakach i łódkach. Ja płynęłam na błękitnym łososiu wiślanym, którego ze sklejki zbudował dla mnie mój mąż Piotrek Dziurdzia. Jestem Kraków? No chyba jestem!